5 listopada 2025. Moskwa, Rosja. Za murami Kremla zebrało się 57 najwyższych rangą urzędników Rosji pod dwugłowym orłem. Na stole przed nimi leżało dossier ze stemplem test operacyjny Sarmata, ostatecznej autoryzacji wewnątrz planów przygotowania. Trzy międzykontynentalne rakiety balistyczne RS-28 Sarmat. Każdy z nich przenosi 10 głowic jądrowych, wystarczająco by wymazać Kijów, Denipro i Charków w mniej niż 8 minut. Kreml był kiedyś uważany za nietykalny, ale dziś niebo nad nami, Moskwa pękła. Ukraina rozpoczęła wspólną operację. 15 dronów Bajar TB 2 i 10 zmodernizowanych migów. 29 tki były gotowe do ataku. Silnie chroniona przestrzeń powietrzna na Ziemi. Moskiewska wielowarstwowa obrona warta 9,4 miliarda dolarów. Tarcza chroniona radarem pod Sulnukę. 4EW. M3 Panzer S-1 i S-500 są obiecujące. Czy bezzałogowe drony i myśliwce mogłyby, czy przebije stalowe niebo Rosji? Czy to się stanie być największą pomyłką Ukrainy? Przekonajmy się. 5 listopada 2025, Moskwa, Rosja. 10. 0 rano niebo nad nami. W Moskwie było szaro i cicho. W wielkiej sali Rady na Kremlu zebrało się 57 najpotężniejszych osobistości Rosji pod dwugłowym orłem. Żyrandole świeciły jasno, ale powietrze był zimniejszy niż kamień. W centrum siedział Władimir Putin. Wokół niego minister obrony Siergiej Szoigu, generał Gerasimow i szefowie Roskosmosu i strategicznych sił rakietowych. Na stole leżał pojedynczy folder oznaczony Test operacyjny Sarmata, ostatecznej autoryzacji w jego obrębie. Plany na ograniczony atak nuklearny na Ukrainę przy użyciu trzy międzykontynentalne pociski balistyczne RS-28. Sarmat, każdy z 10 pociskami. Głowice o łącznej mocy 100 megatony wystarczą, żeby wymazać Kijów, Denipro i Kakefę z mapy w mniej niż 8 minut. Słowa Putina były wyważone, prawie szepcząc: zakończymy tę wojnę na naszych warunkach i przypomnimy Zachód, który dowodzi niebem. Generałowie skinęli głowami. Na zewnątrz czerwona flaga powiewała ponad wieżami Kremla, nie zdając sobie sprawy, że może to być sygnał końca świata. Niewidzialna dla nich każda wibracja, każda zakodowana fraza w tym pokoju została już przechwycona. Ukraińska sieć nasłuchowa AI, strażnik Peron, podłączył się do zaszyfrowanego kanału satelitarnego krążący 22,0 mil nad ziemią. Maksymalny wzrost danych odnotowano o godzinie 10:17. Oznaczono jako kategorię Omega, potencjalna sekwencja przedstartowa pocisku nuklearnego. Wewnątrz Kremla spotkanie trwało dalej, pewny siebie, skryty, niezłomny. Ale gdzieś pod Kijowem pojawił się wiersz tekstu Ekran Operator. Wykryto protokół autoryzacji. Moskwa.
Wymagana natychmiastowa reakcja. Historia właśnie. Rozpoczęło się odliczanie. 10:30 rano. Czas kijowski 30 mem pod ziemią. Sala operacyjna Ministerstwa Obrony Cyfrowej. Siedział w ciemności. Na centralnym ekranie widniała Moskwa. Ogromne serce bije pod szkłem. Tajemnica Kremla była taka, już nie jest tajemnicą, zabłysły czerwone litery. Potwierdzono protokół rozmieszczania broni jądrowej kategorii Omega. Cisza pochłonęła pokój. Spokój natychmiast przerodził się w działanie. Generał Aleksander Hawleno umieścił obie ręce na stalowym stole. Jego głos był jak nóż. Zaraz to zrobią. Nie ma linii odwrotu. Musimy uderzyć prosto w serce. Na drugim ekranie defensywna postawa Kremla, architektura odsłaniana warstwa po warstwie. Podsol nuklearny, radar dalekiego zasięgu wielowarstwowy. Sieć obrony powietrznej. Buk M3 Panzers 1. I na koniec. Absolutna zapora sieciowa S-500 obiecuje maszynę, który wydawał się niemożliwy do przebicia. System obrony powietrznej uznano za odporny na wszelkie zagrożenia, ale ostrze długo czekało w ciemnościach. NLEA 100 obserwowała wszystko w rosyjskiej przestrzeni powietrznej. Przy wietrze północno-zachodnim Stealth Channel 4 oficer bezzałogowego statku powietrznego zameldował, jeśli zbliżymy się do Moskwy na wysokości poniżej 45 metrów, ich radary będą miały tylko 8 sekund na reakcję. 8 sekund. Wystarczająco dużo, by odwrócić bieg historii lub doprowadzić do upadku narodu. Zatwierdzić operację połączoną. Rozkaz został wydany. W bazie lotniczej Pawa leżało 15 bombowców Bayraktar TB2. Faza pierwsza przynęta. Ich misją jest prowokowanie, a nie niszczenie. Zaprogramowano je tak, aby naśladowały sygnały stada na radarze. Zmuszą baterię obrony przeciwlotniczej do otwarcia ognia i ujawnienia ich taktyki. Każdy bombowiec TB2 kosztował 5 milionów dolarów. Każdy rosyjski myśliwiec przechwytujący kosztował 15 milionów dolarów. Faza 2 obejmowałaby głębsze uderzenia. 10 zmodernizowanych myśliwców Fulcrum z migów. 29 miałoby się wznosić, przenosząc R. 77 i klatki 31. Pakiet uderzeniowy wart był niemal 200 milionów dolarów. Były to zmodyfikowane myśliwce. 19 miesięcy tajnych ulepszeń poszycia o niskiej wykrywalności, tłumienie podczerwieni i cyfrowe pakiety stealth zmniejszające wykrywalność nawet o 87%.
Plan ominął samobójstwo penetrację. 600 km przez 240 stacji radarowych, dwa pasy Panzer, 76, 0 kamer i węzeł FK Suka 4. Moskiewski pierścień obronny, którego budżet szacowano na 9,4 miliarda dolarów, stanął przed planem rozerwania centrum dowodzenia. Niebo nad Europą Wschodnią zaczęło drżeć. 10:42. Zachodnie niebo nad Moskwą pozostało upiornie spokojne, jakby miasto nie miało pojęcia, że za chwilę zostanie uderzone w samo serce. Jednak z Pawy 15 samolotów Brotar TB2 rozpoczęło swój ostatni lot. Formacja była warta łącznie 75 milionów dolarów. Została wystrzelona nie po to, by niszczyć, lecz by poświęcić precyzję. Lecieli rozszerzającym się łukiem o wysokości nie większej niż 60 metrów, muskając zimne powietrze nad linią śniegu. Nie był to zespół uderzeniowy dronów, ale 15 celowo wysłanych latarek w burzę. Rosja wykryła ich w 4,2 sekundy. Czerwone alarmy pojawiły się na stacjach radarowych Pancer S, 1M3 i Pudzelnuk. Niebo rozdarło się, gdy wystrzelono 32 pociski przechwytujące każdy o wartości od 1,2 do 3 milionów dolarów. W niecałe 42 sekundy pierwsze 4 TB2 zniknęły. Rosja właśnie wydała 67 milionów dolarów na obronę przeciwlotniczą, aby pozbyć się wabików o wartości 20 milionów dolarów. Ale wojna nigdy nie opiera się na czystej arytmetyce. Druga fala uderzyła ciężka, nieubłagana, przecinając niebo niczym żelazne młoty. 14 TB2 spadało jeden po drugim, rozpływając się w jasnych błyskach i ciemnych smugach dymu. Rosjanie uważali, że zagrożenie zostało zneutralizowane. Wierzyli, że każdy kąt został zabezpieczony, ale 15. Fala przetrwała. TB 2.15 zniknął z radarowego martwego pola na zaledwie 0,8 sekundy. Błąd oprogramowania był tak niewielki, że można by go uznać za zrządzenie losu. Samolot uderzył w samo serce miasta Kreml. Szybko zbliżał się do celu 700 metrów 400 120. Kiedy pocisk uderzył w miedzianą zieloną kopułę, eksplozja nie była potężna, tylko 12 kg ładunku odłamkowego, ale przekreśliła historię. Kopuła wybuchła płomieniami i odłamkami. Dym unosił się spiralnie w górę, niczym czarna flaga nad Moskwą. Wyły syreny, żołnierze się rzucili. Państwowe media zamilkły na 11 minut, ale cywile już wszystko sfilmowali. Nagranie rozprzestrzeniło się szybciej niż sam pożar, a to było dopiero otwarcie bramy. Od południa 10 zmodernizowanych migów, 29 wartych.
200 milionów dolarów przebiło się przez warstwę chmur. Silniki ryczały niczym grzmoty, tocząc się prosto przez szpik miasta. Nie przyleciały, by ostrzegać. Przyleciały, by uderzyć, gdy Kreml był ślepy. W tym samym momencie serce Rosji zostało obnażone. W tym momencie Moskwa zrozumiała. Za późno. Utrata 14 dronów nie była porażką Ukrainy. To była cena wejścia. Zostańcie ze mną. To, co nastąpi, to nie tylko bitwa. To moment, w którym Moskwa zdaje sobie sprawę, że nie jest już nietykalna. 11-2. Niebo nad Moskwą drżało niczym pęknięcie przecinające historię. Z wysokości 9000 metrów 10 migów, 29 Fulcrimów zanurkowało w formacji włóczni. Silniki ryczały jak grzmoty, rozdzierając chmury. Nie ukrywali się już. To był moment objawienia. Moment, by pokazać światu, że Ukraina dotarła do centrum rosyjskiej władzy. Zablokować główny cel, kompleks dowodzenia na Kremlu. Rozkaz był zimny, chirurgiczny. W odległości 12 km bojownicy zanurzyli nosy. Systemy namierzania namierzyły sygnatury cieplne i odbicia radarowe z serca miasta. 20 pocisków powietrze-ziemia Kult 29. T, każdy wart niemal 1,2 miliona dolarów oderwało się od ich skrzydeł i pomknęło przed siebie niczym płonące stalowe strzały. Moskwa rozbłysła błyskiem elektrycznego ognia. Rosja odpowiedziała natychmiast. Baterie Pantsir S. 1 uruchomiły działa automatyczne. Wyrzutnie Buk M. 3 wystrzeliły salwy pocisków przechwytujących, a tarcza S. 500 Promit została włączona, aby wytropić nadlatujące głowice. W ciągu 10 sekund niebo zamieniło się w labirynt eksplozji smug kondensacyjnych i potężnych fal uderzeniowych. Przechwycono 18 z 20 pocisków, co stanowiło niemal idealną obronę. Ale wojna nie wymaga perfekcji. Wystarczy jej jedno otwarcie. Ostatnie dwa pociski przedarły się przez burzę i uderzyły w pensjonat Kreml, oddalony zaledwie 190 metrów od głównego pałacu. Podwójne detonacje rozbrzmiały echem po całym mieście niczym ryk bębnów pogrzebowych. 5 wysokich rangą urzędników zginęło, a 20 zostało rannych, w tym asystenci analitycy i oficerowie łączności. Miasto zamarzło. Okna zadrżały. Kamery uchwyciły fragmenty czerwonego dachu, spadające niczym czarny śnieg. Tymczasem MiG-29 o numerze katapultowym K-27 został trafiony odłamkami od wybuchu pocisku przechwytującego. Jeden ze stabilizatorów został uszkodzony, silnik zakrztusił się płomieniem. Pilot nie katapultował się. Pociągnął za drążek sterowy, naprowadzając uszkodzony samolot z powrotem w kierunku ukraińskiej przestrzeni powietrznej, mając zaledwie 31% ciągu.
Przeżył, a Putin bezpiecznie schronił się głęboko w utwardzonym podziemnym bunkrze. Tron pozostał, ale cisza wokół niego nie była już taka sama. Celem Ukrainy nie był zamach. To było przesłanie niesione przez eksplozję. Możemy dotrzeć do twojego serca w każdej chwili. Usiądź przy stole negocjacyjnym. Moskwa obudziła się w poranku, jakiego nigdy wcześniej nie zaznała. Miasto nadal stało, jego wieże, aleje i tłumy, ale powietrze się zmieniło. Stało się cięższe, gęstsze, tak ciche, że niemal można było usłyszeć oddech strachu. Wieść rozeszła się w ciągu 7 minut niezależnymi kanałami, a w ciągu 23 minut dowiedział się o niej cały świat. Ukraina uderzyła w centrum rosyjskiej potęgi. Nie w posterunek graniczny, nie w skład ropy naftowej, nie w magazyn, ale w sam Kreml. W kompleksie dla gości dyplomatycznych ekipy ratunkowe przedzierały się przez odłamki kamienia i odłamki tynku. Potwierdzono 5 ofiar śmiertelnych, 3 doradców DS bezpieczeństwa, zastępca sekretarza parlamentu i starszy dyplomata. Rannych zostało 20 osób. Wiele z nich ma zmiażdżone żebra, poważne oparzenia lub urazy głowy spowodowane falą uderzeniową. Liczba ofiar mogła być niewielka w porównaniu z czasami wojny, ale w takim miejscu była to polityczna katastrofa. W sali obrad Putin siedział w milczeniu. Nikt się nie odezwał. Nikt nawet nie odważył się poruszyć na krześle. Jego wyraz twarzy się nie zmienił, ale jego oczy tak. Kiedy władza zostaje dotknięta, strach przestaje być udziałem społeczeństwa. Należy do tego, kto ją dzierży. W Kijowie nie było wiwatów braw hymnu. Tylko jeden raport odczytano powoli. Główny cel strategiczny został osiągnięty. Zademonstrować zdolność do penetracji i uderzenia w centralne dowództwo obronne Federacji Rosyjskiej. Rozumieli, co to oznacza. Rosja może odpowiedzieć w każdej chwili. Ale jak ostrze przyłożone do gardła przeciwnika, siła nie tkwi w cięciu. Siła tkwi w wiedzy. Cięcie można powtórzyć. Międzynarodowe media nazwały to wydarzenie nocą pękniętego nieba. Rubel stracił 19% w ciągu 6 godzin. Tego dnia z Moskwy wystartowało 41 prywatnych samolotów, przewożąc rodziny ministrów i oligarchów za granicę. Zaczęły się formować małe zgromadzenia publiczne. Najpierw w Petersburgu. Petersburg, potem Jekaterynburg, potem Kazań. Nie było szans transparentów haseł. Ludzie po prostu stali nieruchomo, patrząc w niebo po raz pierwszy, rozumiejąc, że Rosja nie jest już nietykalna. W Waszyngtonie, Berlinie i Pekinie bez przerwy dzwoniły bezpieczne telefony. Za każdymi zamkniętymi drzwiami rozbrzmiewało jedno pytanie. Skoro Ukraina może uderzyć na Kreml, dzisiaj gdzie może uderzyć jutro? A pod koniec nocy, głęboko pod Kijowem, generał Hawleno wypowiedział jedno zdanie. Cichy, ale cięższy niż jakikolwiek pocisk.
Nie musimy wygrywać dzisiaj. Potrzebujemy tylko, żeby zrozumieli, że możemy wygrać. Wojna się nie skończyła, ale równowaga się zachwiała i historia od tego momentu nigdy już nie wróci do tego, czym była kiedyś. Wojny nie kończą się najgłośniejszymi eksplozjami, ale ciszą, która po nich następuje. Moment, w którym obie strony zdały sobie sprawę, że nie ma drogi naprzód, która nie wymagałaby wyższej ceny niż poprzednia. Po ataku na Kreml świat stanął u progu tego konfliktu. Rosja nie mogła już dłużej twierdzić, że jest nietykalna. Ukrainy nie można było już dłużej traktować jako państwa słabszego, zmuszonego jedynie do obrony. Narody obserwujące sytuację z daleka zostały zmuszone do ponownego rozważenia swojego miejsca w nagle zmienionej równowadze sił. Jednak w obliczu tego napięcia to zwykli ludzie najwyraźniej odczuli konsekwencje. Rosyjskie matki spoglądały w niebo, wiedząc, że ich synowie znów zostaną wysłani na front. Ukraińskie dzieci próbowały zasnąć przy dźwięku syren lotniczych i blasku pocisków przecinających noc. Każde zwycięstwo narodu wiązało się z żalem po stracie jego mieszkańców. Ostatecznym pytaniem nie było już więc, kto jest silniejszy, ale ile strat wystarczy. Ukraina udowodniła, że potrafi uderzyć w samo serce Rosji. Jej celem nie była jednak niekończąca się zemsta. Chodziło o zajęcie należnego miejsca przy stole negocjacyjnym, gdzie nie ugnie się pod siłą, lecz spojrzy przeciwnikowi prosto w oczy. Wojna trwa. Granice wciąż płoną pod zimowym niebem. Ale świat usłyszał teraz przesłanie, które nie zostało wypowiedziane słowami, lecz z mocą. Żadne imperium nie jest wieczne, a wola narodu może zmienić bieg historii. Pokój może nie nadejść jutro, ale od tej chwili stał się czymś możliwym. Jeśli uważasz tę analizę za wartościową i chcesz otrzymywać bardziej szczegółowe analizy tego typu, nie zapomnij polubić, udostępnić, zasubskrybować i kliknąć dzwonek powiadomień, aby nie przegapić tego, co wydarzy się dalej.